Riktig god fredag.
Życzę wszystkim miłego piątku.
Vi både merker og forstår at utålmodigheten er, men det er sånn at selv om mange er vaksinert,
I zauważamy i rozumiemy, że niecierpliwość jest wielka, ale jest to tak, że chociaż wiele osób jest już zaszczepionych i rozpoczęliśmy otwarcie, to w dalszym ciągu musimy być pewni, że zakażenie nie zwiększy się.
så er det fremdeles at vi trenger ikke igjen. Og da er
Zatem surowe przepisy na granicy są ważne.
det er òg å minne om at Utenriksdepartementet alle reiser som ikke er strengt nødvendig.
Warto wspomnieć, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych odradza wszystkich podróży, które nie są wyjątkowo konieczne do wszystkich krajów.
Hvis man likevel
Jeżeli jednak ktoś zdecyduje się na podróż, to należy się trzymać przepisów o kwarantannie i być przygotowanym na kolejki i opóźnienia z czasem na wielu podróżach.
at man følger og man må kø og forsinkelser etter hvert som flere reiser. Det kan være, men da er
Może to oczywiście być frustrujące dla podróżnych, ale ważnym jest pamiętanie o tym, że dobra kontrola graniczna pozwala nam na otwarcie i na podróże podczas globalnej pandemii.
som gjør det mulig for oss å og gjøre det mulig å reise også i en global pandemi. Jeg har lyst til å
Mam ochotę tu wykorzystać okazję, aby podziękować policji stojącej na granicy i wykonującej tę trudną pracę.
veldig vanskelig jobb. De står i en krevende situasjon med regler stadig køer som blir lengre på grunn av
Znajdujecie się w trudnej sytuacji z przepisami zmieniającymi się przez cały, cały czas i ciągle rosnącymi kolejkami z powodu wymogów związanych z surowymi wymogami przedstawienia dokumentów na granicy i niecierpliwymi podróżującymi, gdzie każdy ma swoją historię.
hver har. Politiet har vært under stort press som følge av pandemien, og det å stå på grensen
Policja na skutek pandemii jest pod dużą presją, stanie na granicy kontrolowanie wjeżdżających zajmujący czas i środki.
tar tid. Politi som gjøre grensekontroll med kvalitet
Potrzebujemy policję, która może przeprowadzić kontrolę graniczną o potrzebnej jakości wymagającej dla bezpieczenia się przed zakażeniem z zagranicy.
sikre hver importsmitte. For å avhjelpe denne
Dlatego, aby pomóc w tej sytuacji, rząd proponuje dodatkowe dotacje dla policji dla zatrudnienia w tym roku stu wykształconych policjantów.
i dag politiet får en ekstra bevilgning for å ansette midlertidig hundre politiutdannede i år.
Proponujemy również upoważnienie policji na przekroczenie dotacji na kilka tymczasowe stanowiska w policji w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jeżeli zajdzie na to potrzeba.
Politiet får fullmakt denne bevilgningen stillinger nå i år skulle være behov. Så er det
Dnia dwudziestego siódmego maja zmieniono przepisy o hotelu kwarantannowym tak, że stopień zakażenia w kraju, w którym się przebywało, decyduje o tym, czy należy się udać na y, hotelową kwarantannę, czy też należy mieć kwarantannę w domu.
mai endret karantenehotellordningen slik at det seg som avgjør om karantenehotell eller I går
I wczoraj po południu otrzymaliśmy nowe ilości zakażeń z Instytutu Zdrowia Publicznego F H I.
tall fra og tilbake tallene, så oppdaterer vi nå vedleggene forskriften.
Na podstawie tych liczb aktu-, aktualizowaliśmy teraz załączniki do ustawy o COVID dziewiętnaście.
Disse endringene trer i
Zmiany te wchodzą w życie dzisiaj o godzinie piętnastej.
femten null null. Det er gledelig at
Radosnym jest to, że wskaźnik zakażeń w Europie maleje.
går ned. Det betyr
Oznacza to, że wiele osób będzie mogło spędzić kwarantannę u siebie w domu lub w innym nadającym się do tego miejscu z własną łazienką i kuchnią, gdzie jest możliwym uniknięcie bliskiego kontaktu z innymi.
karantene hjem eller på sted det er mulig å unngå nærkontakt andre med egen bad og kjøkken. Dette gjelder for eksempel nå innreisende fra Italia.
Dotyczy to na przykład teraz osób przyjeżdżających z Niemiec i Włoch i można znaleźć rozpiskę krajów na stronach rządu o koronie i na stronach F H I i Helsenorge.
En landoversikt side, F H I og Helse Norges sider.
Vi ser vi har òg denne uken tilpasset for karantenehotell
Widzimy, w tym tygodniu dopasowaliśmy również przepisy o hotelu kwarantannowym tak, że dzieci nie będą musiały mieć kwarantanny wraz z osobami chronionymi lub które przeszły koronę i mogącymi udokumentować to cyfrowo.
når de reiser sammen med personer som er eller har korona. Vi har òg etablert en ordning som har sterke velferdshensyn.
Ustawiliśmy też możliwość tego, że osoby z powodu mocno uzasadnionych względów dobrobytu mogą stanowić wyjątek od przepisu o hotelu kwarantannowym.
Dette er ment å være en snever unntaksregel.
Będzie to ścisłym wyjątkiem od reguły i Urząd do Spraw Cudzoziemców U D I jest instancją rozpatrującą wnioski o to.
Og Utlendingsdirektoratet så langt kommet inn hundre søknader.
Dla otrzymania większej ilości informacji można wejść na stronę u d i kropka n o i otrzymać formularz.
For mer informasjon på et søknadsskjema. Helt til nå lemper vi på
Na sam koniec łagodzimy działania korony również i na Svalbardzie, także hotele będą mogły przyjmować więcej gości.
på Svalbard, hotellene der ta imot flere gjester.
Dla możliwości przeprowadzenia kwarantanny prąd zajmowanych miejsc w miejscach z noclegiem stanowił siedemdziesiąt procent.
Prosent gjennomført karantenebehov, grensen prosent
Teraz zwiększamy granicę na dziewięćdziesiąt procent. Większość mieszkańców na Svalbardzie na dzień dzisiejszy jest chroniona od COVID dziewiętnaście.
på Svalbard.
I teraz przekazuję słowo Bentowi.
Og med det.
Tusen takk.
Dziękuję.
Vaksinasjon i
Szczepienie w Norwegii teraz naprawdę nabrało tempa.
fart, og ifølge
Zgodnie z dokładnym scenariuszem szczepień Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego za trzy tygodnie osiągniemy nowy, ważny kamień milowy.
vil vi om en par-tre uker nå nesten alle
Wtedy prawie wszyscy Norwegowie powyżej czterdziestego piątego roku życia i prawie wszyscy z chorobami współistniejącymi otrzymają już ofertę szczepionki.
og nesten alle underliggende har fått et De som har hatt høyest risiko syke
Osoby, które były najbardziej narażone, żeby poważnie zachorować i umrzeć na koronę, będą za niedługi czas chronione.
vil derfor være beskytta.
W środę pokazałem Wam, jak będzie wyglądał paszport covidowy.
På onsdag kommer det ut, og i det siste har vi gitt flere
Ostatnio wprowadziliśmy również ułatwienia dla tych, którzy są chronieni.
Jeg vil minne om hvem som er
Chciałbym przypomnieć, kto jest definiowany jako chroniony.
som er fullvaksinert, som har fått én dose og det
To osoby w pełni zaszczepione, to osoby, które otrzymały jedną dawkę i upłynęło od trzech do piętnastu tygodni od otrzymania tej dawki i osoby, które przeszły koronę w ostatnich sześciu miesiącach.
etter de fikk den dosen, og personer som har hatt korona de siste seks Nå som vaksinedekningen i landet øker, så kommer det ytterligere innreiseregler.
Teraz, jako że ilość zaszczepionych znacznie w kraju wzrasta, wejdą dalsze ułatwienia w zasadach wjazdowych.
I dag kommer, kommer regjeringen nyhet for de som er
Dzisiaj rząd dostarcza zatem dobrą wiadomość dla tych, którzy są chronieni.
beskytta kan karantene
Osoby chronione mogą wyjść z kwarantanny, jeśli otrzymają negatywny wynik testu P C R trzy dni po przyjeździe do Norwegii.
på en P C R-test tatt til Norge. Dette trer i kraft.
To wchodzi w życie dziś o godzinie piętnastej.
Statusen som beskytta må
Status, który chroni, musi być udokumentowany poprzez zalogowanie się na helsenorge kropka no, na przykład jeśli istnieje podejrzenie o złamanie obowiązku kwarantanny.
eksempelvis hvis det er mistanke om brudd. Muligheten til å teste ut med negativ test dag tre gjelder for personer som ikke har tilgang.
Możliwość przetestowania się za pomocą negatywnego testu wykonanego w trzecim dniu pod, y, po nie dotyczy zatem osób, które nie mają dostępu do helsenorge kropka no.
Test tatt etter tre døgn redusere med syttifem
Test zrobiony po trzech dobach zmniejszy ryzyko zakażenia z siedemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent w porównaniu z brakiem testu lub kwarantanną.
sammenligna med eller karantene.
Ifølge F H I
Zgodnie z Narodowym Instytutem Zdrowia Publicznego dzieci szerzą mniej zakażenia niż dorośli i zakłada się, że u dzieci poniżej dwunastego roku życia ryzyko zakażenia jest pięćdziesiąt procent mniejsze niż u dorosłych.
og barn under tolv år antas å ha femti prosent mindre risiko for å være smitta enn voksne. Basert på dette mener Helsedirektoratet
Opierając się na tym, Dyrekcja do Spraw Zdrowia i Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego uważają, że te same zasady wjazdowe, które wprowadzamy dla chronionych, powinny również dotyczyć dzieci poniżej dwunastego roku życia.
karantenereglene som vi nå innfører òg bør kunne gjelde for barn under tolv år. Regjeringen støtter dette.
Rząd ten pomysł wspiera.
Og for å komme med et eksempel.
Podam przykład.
Er du beskytta
Jeśli jesteś chroniony i wyjeżdżasz za granicę z twoim dzieckiem w wieku ośmiu lat, to kiedy przyjedziecie do Norwegii, nie będziecie musieli mieszkać w hotelu kwarantannowym i możecie odbyć kwarantannę wjazdową w domu.
vil dere nå komme tilbake igjen karantenehotell. Dersom dere tar test på dag tre etter ankomst og test er negativ, slipper både du og barnet ditt innreisekarantene helt.
Jeśli zrobicie test w dniu trzecim po przyjeździe i będzie negatywny, to zarówno ty, jak i dziecko zwolnieni będziecie z kwarantanny wjazdowej od tego momentu.
Vi fortsetter testing ved grensen for å ha kontroll på bekymringsfulle virusvarianter.
Kontynuujemy rozwiązanie z testowaniem na granicy, żeby mieć kontrolę z, nad niepokojącymi wariantami wirusa.
Dette vil bli opprettholdt så lenge det er nødvendig.
Porządek ten będzie utrzymany tak długo, jak będzie to niezbędne i uzasadnione.
Alle reisende og de som er beskytta, må derfor
Wszyscy podróżujący i ci, którzy są chronieni, muszą być przygotowani na test po przybyciu do Norwegii.
Så vil jeg si litt hvorfor barn mellom tolv og atten år fremdeles må være i full karantene.
Chciałbym powiedzieć kilka słów o tym, dlaczego dzieci między dwunastym a osiemnastym rokiem życia nadal muszą odbywać pełną kwarantannę wjazdową.
F H I viser til at studier ikke tyder på at ungdom smitter mindre enn voksne, spesielt ikke med fulle virusvarianter.
Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego wskazuje, że badania nie pokazują, że młodzież zaraża się mniej niż dorośli, zwłaszcza niepokojącymi wariantami wirusa.
Fagmyndighetene er òg smitte i den del av befolkningen.
Kompetentne władze są również zaniepokojone zarażeniem zza granicy w tej części społeczeństwa. Ponieważ bardzo mało osób między dwunastym a osiemnastym rokiem życia otrzymało obecnie propozycję szczepionki, to ta grupa będzie musiała na razie mieć pełną kwarantannę wjazdową.
Siden svært få mellom tolv og atten år vil bli tilbudt vaksine i Norge nå, vil denne karantene, og Helsedirektoratet og F H I skal gjøre vurderinger av dette framover.
Dyrekcja do Spraw Zdrowia i Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego dokonają ponownej oceny w przyszłości.
Så er det òg kommet ny om at én vaksinedose muligens gir lavere beskyttelse virusvarianten, bedre kjent indiske virus.
Wiemy również więcej o tym, że jedna dawka szczepionki może, być może daje niższą ochronę dla wariantu wirusa Delta, lepiej znanego jako indyjski wariant wirusa.
Det vil derfor kunne komme forskjellige regler fullvaksinerte sammenlignet med de som kun vaksinedose eller har gjennomgått covid nitten.
Będą zatem mogły istnieć różne zasady dla tych, którzy są w pełni zaszczepieni w porównaniu z tymi, którzy otrzymali tylko jedną dawkę szczepionki lub przeszły COVID dziewiętnaście.
Som varsla sammen med Helsedirektoratet en ny vurdering når fullvaksinerte
Jak ostrzegaliśmy już wcześniej, Dyrekcja do Spraw Zdrowia i Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego ocenią na nowo, kiedy w pełni zaszczepieni będą mogli być objęci wyjątkiem od kwarantanny wjazdowej.
ut. Ellevte juli vil vi ha et verifiserbart koronasertifikat
jedenastego czerwca będziemy mieli weryfikowalny certyfikat covidowy dla osób z dostępem do helsenorge kropka no, który będzie mógł być wykorzystany do przekraczania granicy przy wjeździe do Norwegii.
helsenorge punktum no som kan passeringer Et koronasertifikat som med E U sine retningslinjer vil sannsynligvis være klar i starten av juli.
Certyfikat covidowy zgodny z wytycznymi Unii Europejskiej najprawdopodobniej będzie gotowy na początku lipca.
Vi jobber òg nå med å kartlegge om andre lands koronasertifikat tilsvarende løsninger oppfyller de samme kvalitetskravene som det norske, og dermed unntak
Pracujemy teraz nad oceną, czy certyfikat covidowy innych krajów lub odpowiadające rozwiązania spełniają te same wymogi jakości co norweskie i czy tym samym mogą zwalniać z kwarantanny i w jaki sposób informacje w takim przypadku mogą być weryfikowane.
hvilken måte en sånn informasjon verifiseres. Jeg vil det som òg Monica har sagt.
Chciałbym powtórzyć to, co powiedziała Monika.
Regjeringen fraråder alle reiser til alle land som ikke strengt nødvendige.
Rząd odradza wszystkich podróży do wszystkich krajów, które nie są absolutnie konieczne.
Og dette gjelder juli, vil bli vurdert på nytt Og Og hvis en allikevel så må en sette seg godt inn i som gjelder for karantene og i det landet som en skal reise til.
To dotyczy z założenia do pierwszego lipca i do tego czasu zostanie poddane nowej ocenie. Jeśli jednak ktoś mimo wszystko zdecyduje się na podróż, to musi dobrze zaznajomić się z zasadami odnośnie kwarantanny i reżimu sanitarnego, również w kraju, do którego się udaje.
En må være forberedt på at både i det landet en reiser til og i Norge
Należy być przygotowanym na to, że zarówno w kraju, do którego się udajemy, ale również w Norwegii mogą szybko zmieniać się przepisy.
En vil kunne oppleve endringer i måten en kan få reise på.
To mogą być zmiany, w jaki sposób będzie można podróżować.
Vi har fortsatt en global pandemi som gjør at
Nadal mamy globalną pandemię, która oznacza, że wyjazd za granicę niesie ze sobą większe ryzyko niż w normalnych czasach.
tider. Og da gir jeg ordet assisterende helsedirektør Espen Nakstad.
Przekazuję słowa do Espena. Dziękuję. Jakie będzie lato?
Eh, hvordan blir sommeren?
Jaka będzie jesień? Wiele osób zadaje sobie te pytania i nikt z nas nie może dostarczyć pewnej odpowiedzi.
Hvordan blir høsten? Det er spørsmål veldig mange stiller seg. Ingen av oss kan gi et sikkert svar på. Eh,
Całkowicie nadrzędnym w Dyrekcji do Spraw Zdrowia w kolejnych miesiącach są trzy różne scenariusze, kiedy opracujemy zalecenia dla gmin, między innymi, które nadal wykonują duże testowania i monitorowanie zakażenia.
så ser vi tre nye scenarioer de neste månedene når vi skal utarbeide Scenario én, det er
Scenariusz pierwszy to to, że w przeciągu sierpnia osiągniemy w Europie odporność zbiorową i będziemy mieli bardzo normalne życie jesienią.
i løpet av august og kan leve normalt utover høsten.
Ponieważ mamy dużą ilość szczepień w Norwegii i mamy szczepionkę z dobrym efektem po dwóch dawkach, to taki scenariusz doprowadziłby do tego, że będziemy mieli tylko pojedyncze przypadki zakażenia z zagranicy, które nie spowodują poważnych ognisk.
Vi har i Norge, og vi har vaksiner doser, så scenario kanskje da medfører at vi bare ser smitte. Alvorlig utbrudd. Scenario to, det er at smitte
Scenariusz drugi jest taki, że zakażenie w Europie spadnie do bardzo niskiego poziomu, ale nie zniknie całkowicie.
nivå, men ikke blir helt borte. Såkalt vi om nå, og det gjør at Norge, men
Tak zwane żółte kraje, o których mówimy, i to sprawi, że nadal będziemy żyć normalnie w Norwegii, ale możemy mieć zmutowane warianty wirusa, które nadal będą się rozprzestrzeniać w niektórych krajach i powodować u niektórych poważną chorobę.
fortsetter i enkelte land, og gir alvorlig. Det gjør at vi fortsatt
To sprawia, że nadal musimy testować i monitorować ogniska zakażeń w Norwegii, żeby mieć rozeznanie i kontrolę nad taką sytuacją.
Et scenario tre,
Scenariusz trzeci jest taki, że nowe zmutowane wirusy zaczną się rozprzestrzeniać zarówno wśród niezaszczepionych, jak i zaszczepionych osób w Europie i dawać nowe, lokalne i regionalne fale zakażeń.
seg Europa. Lokale Da kan vi starte på vaksinering og
Wtedy w najgorszym przypadku musielibyśmy rozpocząć na nowo systematyczne szczepienia i dopasowane do zakażenia działania w Norwegii, ale ten scenariusz jest mało prawdopodobny w krótkiej perspektywie czasu.
scenario er hvordan
Jak to będzie na dłuższą metę, trudno powiedzieć.
utviklingen utenfor være veldig avgjørende for det.
Rozwój w Europie będzie tu bardzo decydujący.
Enn så lenge at alle
Na razie pracujemy mając za punkt wyjścia to, że wszystkie te trzy scenariusze mogą się pojawić, chociaż scenariusz drugi wydaje się właśnie najbardziej realistyczny.
vi vet
Wiemy na przykład, że indyjski wariant wirusa dominuje teraz w Wielkiej Brytanii.
vi vet
Wiemy, że ochrona przed chorobą objawową, tak to znaczy nad objawami choroby, wynosi tylko trzydzieści trzy procent po jednej dawce szczepionki M R N A, ale na szczęście wzrasta do prawie dziewięćdziesięciu procent po dwóch dawkach.
og symptomatisk sykdom, altså sykdom bare er vaksine, heldigvis så stiger den til. Så vi har fortsatt et her til en god situasjon utover sommeren i hele Europa.
Nadal mamy tutaj wiele możliwości, by mieć dobrą sytuację latem w całej Europie.
Et problem vi har hatt i pandemien, det er
Naszym problemem przez całą pandemię było to, że mieliśmy małe rozeznanie tras zakażenia zarówno w Europie i w Norwegii, również szerzenie się nowych wirusów z zagranicy.
vi ble tatt på senga.
Zostaliśmy zaskoczeni przez brytyjski wariant wirusa, który nagle tu był i spowodował nową falę zakażeń, trzecią falę.
Ale duży wkład z testowaniem, izolacją, monitorowaniem zakażeniem i kwarantanną, to co, to co nazywamy T I S K i obszerna praca laboratoriów nad sekwencjonowaniem poratowała nas na wiele sposobów w tej sytuacji.
Men kommunenes store innsats i karantene, det vi kaller TISK, laboratorienes omfattende sekvenseringsarbeid oss ut av mye av denne situasjonen. Så en stor takk til deg laboratoriet
Duże podziękowania do osób w gminach i laboratoriach, które nadal pracują wytrwale i dużo, by zachować w Norwegii kontrolę nad pandemią.
mye beholde, beholde kontrollen på pandemien i Norge. Også grensekarantene har gjort at
I testowania na granicy i zasady kwarantannowe sprawiły, że mogliśmy się otworzyć, chociaż mniejsza część społeczeństwa jest zaszczepiona dwoma dawkami.
bare flertallet og det på det er fortsatt.
I ważne jest, by nadal pamiętać, że tak jest. Teraz wiele osób ma pytania odnośnie zaleceń i przepisów obowiązujących w przeciągu lata.
Akkurat nå så er det mange regler og det skal vi innrømme er
I przyznajemy, że trudno jest mieć rozeznanie w tej sprawie.
men mange av svarene ligger på helsenorge punktum no, og der har vi også en såkalt altså du kan få automatiserte svar fra en datamaskin på det du lurer på.
Ale dużo odpowiedzi jest łatwo dostępnych na helsenorge kropka no i tam mamy również tak zwany chatbot. Możesz otrzymać automatyczne odpowiedzi od komputera na Twoje pytania.
På Helsenorge land som medfører karantene.
Na Helsenorge znajdziesz listę krajów, które mają wysoki stopień zakażeń, co sprawia, że musisz odbyć kwarantannę, kiedy dotrzesz do Norwegii.
Oversikten er
Lista jest zatwierdzona ustawowo i aktualizowana w stałych okresach czasu.
i dag for eksempel
Dzisiaj na przykład jest aktualizowana o godzinie piętnastej.
klokka tre. Det betyr selv om
Oznacza to, że pomimo, że poziom zakażenia w kraju się zmienia, to nie unikniesz kwarantanny i hotelu kwarantannowego, zanim nie zostanie to zmienione w ustawie o COVID dziewiętnaście.
seg, så er det karantene å sjekke
Jeśli planujesz podróże, to mądrze będzie regularnie sprawdzać Helsenorge.
Helsenorge. Så er det mange som spørsmål til disse eh, informasjonstelefonene om dagen.
Wielu zadaje obecnie pytania do telefonów informacyjnych i jednymi z najczęściej zadawanych pytań jest na przykład, czy wyjątek od hotelu kwarantannowego dotyczy tylko w pełni zaszczepionych.
Og noen av de vanligste spørsmålene, det er for eksempel om unntaket fra karantenehotell bare gjelder vaksinerte. Svaret er nei.
Odpowiedź brzmi nie.
Unntak fra karantenehotell gjelder både dem som er fullvaksinert, de som har hatt en vaksinedose for mellom tre siden, og for dem som har gjennomgått covid nitten månedene.
Wyjątek od hotelu kwarantannowego dotyczy zarówno tych, którzy są w pełni zaszczepieni i tych, którzy otrzymali jedną dawkę od trzech do piętnastu tygodni temu i tych, którzy przeszli COVID dziewiętnaście w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Ale wszyscy muszą udokumentować to na helsenorge kropka no lub poprzez nadchodzący certyfikat covidowy lub poprzez zakładkę Prøvesvar, wynik badania na Helsenorge, w którą możesz wejść dzisiaj.
Men alle må på helsenorge punktum no eller gjennom det kommende sertifikatet, eller svar da på Helsenorge.
Czy wyjątek od hotelu kwarantannowego dotyczy podróżujących ze wszystkich krajów, jeżeli są chronieni?
Gjelder unntaket fra karantene til reisende fra alle land dersom de er beskyttet? Ja, svaret er det.
Tak.
Unntaket gjelder for reisende fra alle land i hele verden, så lenge du dokumenterer det på Helsenorge.
Wyjątek dotyczy wszystkich podróżujących ze wszystkich krajów na świecie tak długo, jak mogą to udokumentować na helsenorge kropka no.
Og det gjør at dette begrenser seg
I prowadzi to do tego, że ogranicza to osoby, które nie otrzymały szczepionki w Norwegii i które mogą skorzystać z tych usług dla otrzymania paszportu szczepionkowego we wszystkich krajach Europy.
i Norge, inntil de har vaksinepass i flere land.
Czy dzieci muszą udać się do hotelu kwarantannowego, gdy podróżują same lub z rodzicami, którzy są chronieni?
Må barn på karantenehotell hvis de reiser foreldre som er Nei, mindreårige barn.
Nie. Dzieci niepełnoletnie nie muszą przebywać w hotelu kwarantannowym.
Det gjelder uavhengig av om de reiser alene, selv om det for eldre ungdommer, eller hvis de reiser sammen med voksne som er beskyttet.
Dotyczy to niezależnie od tego, czy podróżują same, chociaż nie dotyczy to starszej młodzieży lub jeżeli podróżują wraz z dorosłymi, którzy są chronieni, wtedy też mają wyjątek od kwarantanny.
Da er de også unntatt fra karantenehotell.
Jeżeli mam wyjątek od kwarantanny, czy muszę w dalszym ciągu testować się przed wjazdem do Norwegii, przed granicą?
Hvis jeg har unntatt må jeg da meg før før jeg kommer til grensen?
Odpowiedzią jest to, że jeżeli przyjeżdżasz z czerwonego kraju i nie zamieszkujesz w Norwegii, to w dalszym ciągu masz obowiązek okazywania negatywnego testu zrobionego przed wjazdem do kraju.
Der er svaret at bosatt i Norge negativ test.
Ale na samej granicy testują się w dalszym ciągu wszyscy, również i osoby zamieszkujące w Norwegii.
På selve grensen så fortsatt alle, også de som er i Norge.
I wszyscy muszą wypełnić formularz, aby się zarejestrować.
Og alle må innreise.
Czy przesiadka w kraju o dużym zakażeniu powoduje potrzebę udania się do hotelu kwarantannowego, jeżeli podróż zaczęła się w kraju o niskim zakażeniu?
Utløser mellomlanding med høyt smittepress karantene reise til land lavt? Ja, du må på karantenehotell i et land med høyt smittepress.
Tak. Musisz udać się do hotelu kwarantannowego, jeżeli ma się przesiadkę w kraju czy na terenie dużego zakażeniu, podobnie dla podróżujących bezpośrednio z tego kraju.
Tilsvarende for de som reiser da direkte fra det landet også. Hvis du kjører fra et gult land, som for eksempel Sverige som foreløpig er rødt, uten å stoppe og
Jeżeli jedziesz z żółtego kraju przez na przykład Szwecję, która na razie jest czerwona, bez zatrzymania się i wychodzenia z samochodu, czy wtedy należy się udać do hotelu kwarantannowego?
Svaret er nei.
Nie, jeżeli nie podróżuje się komunikacją publiczną i nocuje się w Szwecji i nie ma się bliskiego kontaktu z innymi niż te osoby, z którymi się mieszka podczas podróży, to wtedy przy dotarciu do Norwegii nie ma się obowiązku kwarantanny.
Og ikke har nærkontakt har du ikke karanteneplikt ved ankomst til Norge covid nitten i paragraf A
I w dalszym ciągu jest to opisane w ustawie o COVID dziewiętnaście, paragraf sześć a, litera A, jeżeli ktoś chce sprawdzić.
og du skal heller ikke på karantene.
I też nie trzeba mieszkać w hotelu kwarantannowym. Ostatnie pytanie, które podam, które dostajemy sporo razy.
Og det siste spørsmålet jeg skal dra opp, som vi får mange av også, hvis et land går fra rødt, kan du da forlate
Jeżeli kraj przechodzi z czerwonego na żółty, czy możesz opuścić hotel kwarantannowy, jeżeli już tam jesteś?
Og svaret er ja.
Odpowiedź jest tak. Gdy kraj ten lub teren ten nie jest objęty obowiązkiem kwarantanny, to znaczy z czerwonego na żółty, to obowiązek kwarantanny jest zdjęty i możesz opuścić hotel kwarantannowy, jak i nie musisz spędzać kwarantanny, gdy jesteś w domu.
Når landet eller området ikke lenger omfatter gult, har du ikke lenger karanteneplikt, og du kan forlate karantene. Heller ikke
To był zbiór tych typowych pytań na helsenorge kropka n o.
Et utvalg av typiske spørsmål på helsenorge punktum no, så du kan svar på det og på mye annet.
Możesz otrzymać odpowiedź i na to, i na wiele innych pytań.
Da kan
Line Woll poda nam zaktualizowaną sytuację z F H I.
Ja.
Fra F H I.
Tak.
Jeg skal
Nie będziemy mówili o wjazdach, ale omówimy łagodzenie naszych rad dla pracowników służby zdrowia, a jest to tak, że szczepienie służby zdrowia zwiększa się i dlatego też bezpiecznym jest luzowanie dla osób chronionych i pracowników w pełni zaszczepionych.
i rådene våre til ansatte i og det er nemlig sånn at det er og det er dermed for beskyttede og fullvaksinerte ansatte. Og smitteverntiltakene som ansatte i helsetjenesten har, har vært,
Reżim sanitarny dla pracowników służby zdrowia był bardzo ważny. Stworzyło to jednak wyzwania dla przeprowadzenia normalnej pracy dla zabezpieczenia dobrej opieki dla pacjentów i mieszkańców.
men det har skapt utfordringer for gjennomføring av normal drift og arbeid med å sikre god oppfølging av pasienter og beboere. I helsetjenesten er det etablert rutiner for å sikre og ansatte har god kunnskap og opplæring om dette.
W służbie zdrowia ustalono rutyny dla zabezpieczenia dobrego reżimu sanitarnego i pracownicy mają dużo wiadomości o tym i szkolenie.
Så sammen med den høye vaksinasjonsdekningen så gjør det at det finner naturlig å lette på en del tiltak i helsetjenesten nå.
Tak więc wraz z obszernym zaszczepieniem sprawia to, że naturalnym jest dla nas poluzować teraz część działań. Nowe rady dotyczą kontaktu z pacjentami bez objawów COVID dziewiętnaście lub ze znanym narażeniem się na COVID dziewiętnaście i kontaktu z kolegami w zwyczajnym kontakcie pracy.
Eksponering i
W dalszym ciągu pracownicy, niezależnie od statusu szczepienia, muszą zaniechać stawienia się w pracy w przypadku objawów doraźnej infekcji dróg oddechowych i powinni oni wtedy zostać przetestowani na COVID dziewiętnaście.
Fortsatt er det sånn at uavhengig av la være å møte på jobb om de har Blant de nye rådene så er
Wśród nowych zaleceń mamy to, że jeżeli koledzy z powodu rodzaju pracy muszą siedzieć blisko siebie, to ci chronieni muszą siedzieć bez używania sprzętu ochronnego. Należy przystosować miejsce tak, aby niechronieni mogli uczestniczyć i trzymać się na odległość.
ansatte I dag
Dziś mamy zalecenie o tym, że przy każdym kontakcie z pacjentami bliżej niż metr na wysokim poziomie działań należy używać maseczki.
skal det brukes pasientkontakt Beskyttet helsepersonell lenger nå.
Chroniony personel już nie musi.
Vi oppdaterer dermed
Dziś zaktualizowaliśmy nowe zalecenia wskazówkami dla służby zdrowia na f h i kropka n o, gdzie opisujemy nowe sytuacje i jakie zalecenia dotyczą zarówno pracowników chronionych szczepionką i pracowników niechronionych.
i dag der vi beskriver situasjoner av vaksiner og ikke er beskyttet.
Trochę o szczepionce drugą dawką m R N A. Tak, na ostatnią chwilę dobra wiadomość. Jeżeli duże zainteresowanie drugą dawką szczepionki na m R N A wśród osób, które otrzymały pierwszą dawkę szczepionki AstraZeneca.
syttifire prosent av de som fikk AstraZeneca første dose, har mottatt
siedemdziesiąt procent osób, które otrzymały pierwszą szczepionkę szczepionki AstraZeneca, otrzymały teraz na trzydziestego maja drugą dawkę szczepionki m R N A z dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy ośmiuset szczepionek BioNTech Pfizer i tysiąc siedemset trzydzieści osiem szczepionek Moderny. Jeszcze nie wszystkim zaproponowano szczepionkę i końcowe liczby jeszcze nie są gotowe. Radosnym jest to, że wiele osób zaszczepionych szczepionką AstraZeneca już skorzystało z propozycji otrzymania szczepionki m R N A jak dawki drugiej. Dziękuję.
Takk.